Wytrwały wygrywa wysokie wygrane. Pod takim hasłem, jak co wtorek, spotykamy się z najlepszymi wioślarkami i wioślarzami Lotto Bydgostii, zaczynając od kadrowiczów i dlatego jest z nami Monika Chabel. Dzień dobry, Moniko.
Dzień dobry.
Jak twoje samopoczucie? Tak na początek zapytam rozluźniająco.
Aktualnie bardzo dobrze.
A z czego to dobre samopoczucie wynika u ciebie?
No, wiesz co, i Państwo może wiedzą, że od kilku dobrych tygodni siedzimy w domu. Także jestem na fali wznoszącej, na tej pozytywnej fali emocji. Bywały gorsze dni, nie ukrywam, ale na razie jest bardzo pozytywnie, fajnie się trenuje i jest naprawdę dobrze.
Chcesz powiedzieć, że takie trenowanie w domu może sprawiać przyjemność?
Może na początku było bardzo ciężko, bo przez te kilka tygodni od powrotu z Portugalii to przegląd moich wybuchów emocjonalnych jest od skrajnie negatywnych po euforyczne. <laughs> Ale jeżeli chodzi o trenowanie, to idzie sobie wszystko zorganizować i elastycznie podchodzić do tych treningów, realizować plan, więc pod względem treningowym i planów treningowych jest jak najbardziej wszystko na 100% wykonywane.
No to zdradź nam, jak ty sobie zorganizowałaś te treningi?
No, ja mam tutaj w domu ergometr z klubu pożyczony, więc jakby jeden problem odchodzi z głowy. Mamy tutaj z mężem też sporo ciężarków z Poznania, więc jakby no elastycznie, jest siłownia, jest ergometr, mamy rowery w domu, więc wszystko tak naprawdę, czego potrzebujemy. Tylko znaleźć w sobie chęci i wstać z łóżka, żeby te 2 metry przejść do tego ergometru i to wystarczy, żeby zrobić fajny plan treningowy.
Ale trenujecie z mężem razem? Jakoś się w tych treningach wspieracie? Pomagacie sobie?
No nie, elastycznie. Musieliśmy trochę doszlifować swoje treningi, bo powiedzmy, nie wiem, we wtorek i w czwartek obydwoje mieliśmy ergometr, więc troszeczkę elastycznie do tego podchodzimy, żebyśmy się nie pokłócili, ale ja przeważnie trenuję w swojej części mieszkania, Wiktor w drugiej, żebyśmy tak raczej nie zabierali sobie tlenu.
A macie balkon, taras?
No nie, no niestety mieszkanie na poddaszu, więc jakby nie mamy możliwości zrobienia, dobudowania czy przekształcenia tego dachu na to, żeby był balkon chociażby. No niestety nie mamy.
No ale rozumiem, że nie tylko ergometr, rower pewnie też na rolkach ustawiony.
Tak, jest cały czas ustawiony, tylko zmieniamy, bo ja mam swój, Wiktor ma swój, gdzieś tam dopasowany, więc jakby wszystko mamy w domu.
Więc nie ma problemu z podziałem treningowym i wszystko realizujemy na 100%.
Trenerzy dają wam takie indywidualne treningi, rozpiski całe, plany treningowe z tego co wiem. Jak wypadłaś na sprawdzianie?
6 kilometrów jeszcze nie jechałam, bo przez kontuzję pleców jakby zamieniliśmy ten sprawdzian w takiej formie bardziej rowerowej. Jechałam test na rowerze. Czasowo bardzo zbliżony do ergometru, więc było naprawdę wesoło, <laughs> ale bardzo dobrze mi poszedł, więc jest jak nie wioślarstwo, to kolarstwo, jeżeli schudnę 30 kilogramów. No a 2 kilometry w najbliższą środę.
No to trzymamy kciuki, a skoro już o takich najbliższych planach mówimy, to kiedy wybierasz się do Wałcza?
Według planu od 10 maja mamy powoli zjeżdżać do Wałcza. Jak to będzie wyglądało na 100% i tak bardzo organizacyjnie jeszcze nie wiemy. Na razie mamy sami dobrowolnie poddać się takiej 14-dniowej kwarantannie, żebyśmy jechali czyści, z taką czystą kartą do Wałcza i tam zostaniemy przebadani, ale kiedy dokładnie, co i jak, to jeszcze nie wiemy.
Na jakich zasadach ma się odbywać ta kwarantanna? Czego wam nie wolno teraz?
No musimy się sami pilnować, żeby ten kontakt z nowymi osobami tak naprawdę był całkowicie ograniczony. Wyjścia do sklepu, tutaj pan doktor z COMS-u z Warszawy powiedział, że no, oczywiście, że musimy chodzić do sklepu, bo coś jeść musimy, ale żeby to było na maksa ograniczone. No my się kontaktujemy po prostu ze stałymi osobami, z którymi mieliśmy kontakt przez ostatnie 1,5 miesiąca, więc gdyby coś się miało nam stać, to już by się stało. Jesteśmy jakby w zamkniętym otoczeniu i to jest grupa 5 osób, z którymi się tam mieszamy i z którą się widujemy i wiemy, że te 5 osób też jakby same się pilnują, więc też nie mają kontaktu z innymi, więc działamy w takim bardzo zamkniętym otoczeniu z zamkniętymi znajomymi, więc uważamy na siebie, uważamy na ten kontakt z innymi osobami i mamy obserwować siebie i swój stan zdrowia, czy przypadkiem nic się nie pojawia. No na razie jest wszystko okej i mam nadzieję, że tak będzie.
Taki czas, w którym nie możemy mieć kontaktu osobistego, sprzyja rozmowom telefonicznym i wykorzystywaniu wszystkich portali możliwych do komunikacji. O czym wy rozmawiacie z koleżankami z osady?
No na przykład <laughs> o treningach, czy w ogóle jak się czujemy, jak traktujemy zaistniałą sytuację, bo to też mówię, u mnie emocje były naprawdę, naprawdę skrajnie różne i też jakby ten kontakt z dziewczynami, czy to czasem jakiś głupi żart, czy po prostu miłe słowo od dziewczyn, no to dużo daje w takiej chwili kryzysu i głównie komentujemy, co tam robimy w tym wolnym czasie, jak nam mijają te treningi, bo nie ma co ukrywać, cały czas praktycznie jesteśmy razem, razem trenujemy, Więc na zgrupowaniach nie rozmawiamy o tym, jak ci się jechało ergometr, bo bardzo dobrze <laughs> widziałam, jak ci się jechało ergometr, a tutaj jednak na odległość to trochę inaczej wygląda, nie widzimy się i jeszcze dodatkowo te emocje, które gdzieś tam mogą wpływać na nasze stany, no to dużo jest takich innych tematów, które na co dzień się nie pojawiały.
A pojawia się temat tego, co was czeka w Wałczu? Rozmawiacie o tym?
Tak, czasem tak, no ale to jest świeży temat, więc jakby nie było dużo okazji. No mamy nadzieję, że będziemy mogły pływać na czwórce, bo <laughs> inaczej nasz pobyt w Wałczu mijałby się kompletnie z celem, bo jeżeli realizujemy plan na 100% w domach, no to równie dobrze możemy zostać w domach i go dalej realizować, bo chcemy jechać do Wałcza głównie po to, żeby pływać razem. Nie żeby pływać na jakichś tam małych osadach, chcemy pływać naszą czwórkę. No i mam nadzieję, że ostatecznie będziemy mogły to robić. No mamy do tego jeszcze kilka dni, więc mam nadzieję, że te wszystkie jakby regulaminy, zasady, na jakich my będziemy w tym Centralnym Ośrodku Sportu, wszystko jeszcze się doszlifuje i dogra, bo no zależy nam na czwórce, a nie na dwójkach.
To trzymamy kciuki. W takim razie masz okazję pozdrowić całą rodzinę Lotto Bydgostii teraz na koniec.
No to pozdrawiam wszystkich pasjonatów, miłośników, zwolenników wioślarstwa i Lotto Bydgostii.